Witaj na kanale Autentyczny. Umów się na sesję. Napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij. Wyczerpanie. Gdy jesteś w związku z narcyzem lub po prostu w relacji z narcyzem, to może być ktokolwiek, współpracownik, znajomy, przyjaciel czy rodzina, to zwykle jesteś skrajnie wyczerpany. Relacja z toksyczną osobą jest skrajnie wyczerpująca. Narcyz pozbawia cię twojej energii, pozbawia cię twoich pozytywnych cech, wzbudza w tobie wszystko, co najgorsze. Gdy narcyz wchodzi do pomieszczenia, to czujesz jego negatywną energię, wieje chłodem, zaczynasz czuć się nieprzyjemnie. Symptomy mogą być różne. Niektórzy je wyczuwają bardziej, inni mniej. Celem narcyza jest wyczerpanie ciebie z twojej pozytywnej energii. Narcyz to nikt inny jak wampir energetyczny. Twoja energia jest niezwykle cenna. Im więcej czasu poświęcasz narcyzowi, tym mniej masz energii. Będąc z narcyzem, zgadzasz się na wszystko lub prawie wszystko, jest w centrum twojego świata i życia. A może już stosujesz odpowiednie metody, nie dajesz tyle energii narcyzowi, stosujesz metodę szarej skały, lecz nadal przebywasz w otoczeniu narcyza, nadal czujesz jego niekorzystny wpływ na ciebie, jego niekorzystną energię, gdy się pojawia. Będąc w pobliżu narcyza, dostrajasz się, przestawiasz na nieco inne częstotliwości jak radio, przestajesz wtedy odbierać czysty sygnał, narcyz go zakłóca, dostrajasz się, ale do częstotliwości narcyza. Twoja energia, przepływ energii w twoim ciele jest zakłócony. Gdy zgadzasz się na to, co chce narcyz, to zaraz ma dla ciebie jakieś kolejne zadanie, kolejne wyzwanie. Zgodziłeś się raz, więc narcyz już wie, że zgodzisz się na kolejny raz. Narcyz cały czas wymaga, poszukuje atencji, uwagi, adoracji, twojego czasu, twoich reakcji, a cokolwiek mu dajesz, cokolwiek od ciebie otrzymuje, to nigdy nie jest to wystarczające. Nigdy nie jest to wystarczająco dobre i zawsze chce więcej. Zawsze chce inaczej. To, co było dobre dziś, jutro już mu nie wystarcza. Narcyz jest wewnątrz pusty i dziurawy. Cały czas stara się wypełnić tę pustkę, lecz cokolwiek nie włoży do środka, ile by to nie było energii, korzyści, zasobów, to zawsze wycieka. Nie jest w stanie załatać tych dziur.
Gdy masz jakiekolwiek plany, to narcyz zawsze je psuje. Nieważne ile planowałeś urlop, wakacje, może wesele, na chwilę przed danym wydarzeniem on się zniechęci, zniechęci również ciebie. Powie, że nie ma ochoty, nie pójdzie, zniknie lub nawet gdy pójdzie, to nie będzie się bawić. Będzie spędzać czas na telefonie, czy zniknie gdzieś nie wiadomo na jak długi czas, a ty zostaniesz sam. Narcyz nie musi mieć żadnego dobrego powodu, ale zawsze jakiś nam zaprezentuje. Zawsze musi mieć usprawiedliwienie, a czasem sprawi, że nawet ty go będziesz usprawiedliwiać przed samym sobą czy innymi. Narcyz usprawiedliwia się tym, że to ty jesteś winien tego, jak się zachował. Musiał się tak zachować, ponieważ ty sprawiłeś, ty spowodowałeś, że tak się poczuł. To wszystko przez ciebie. Narcyz zawsze uważa, że to twoja wina. Nie staraj się tego zmienić, bo nikt nie jest w stanie tego zmienić. Możesz zmienić tylko to, nad czym masz kontrolę. Nad innymi osobami nie mamy kontroli. Nie możesz wpłynąć na to, co myśli, czuje czy planuje ktoś z zaburzeniem osobowości. Narcyz chce, byś był pogrążony w chaosie, który sam stworzył. Chce, byś czuł niepokój, czuł się niepewnie, byś był zmieszany i wstrząśnięty. Im bardziej zepsuje twoje plany, tym lepiej się poczuje. Im większą okazję może zepsuć, tym lepiej. Narcyz chce, byś był wyczerpany jego sztuczkami, jego grą na zasadach, które ciągle się zmieniają. Jak chcesz wygrać w grę, gdy nawet nie znasz zasad? Możesz jedynie wygrać w taką grę, nie przystępując do gry. Gdy masz do czynienia z narcyzem, musisz być przygotowany na każdą ewentualność, na każdą możliwość. Problem w tym, że nie da się przygotować na wszystko, bo z narcyzem nigdy nie wiadomo, co zdarzy się za pięć minut. Musisz zastanawiać się, jak zareagujesz, jaka będzie twoja reakcja, co powiesz. Musisz się pilnować, by nie zdradzić swoich myśli, planów, uczuć czy emocji. Będąc z narcyzem, czujesz się jak na przesłuchaniu, gdy z góry wiesz, jaki będzie wyrok, z góry wiesz, że ustalono, że jesteś winny. Pomyśl, ile czasu trenerzy analizują rozgrywki drużyny przeciwnika tylko po to, aby wygrać. Narcyz analizuje cię, studiuje cię cały czas, całą dobę od dnia, w którym się poznaliście. Wyprzedza cię o wiele kroków, lecz gdy już wiesz, z kim masz do czynienia, możesz się bronić.
Możesz zacząć planować ewakuację. Nie chcesz spędzać czasu na analizach, które nie spowodują, że wygrasz. Z narcyzem nic nie można wygrać, za to można dużo stracić. Można nawet wszystko stracić. Jedyne, co możesz zrobić, to wyeliminować toksyczne osoby, w tym narcyza, ze swojego życia. Wtedy będziesz mógł czuć się sobą, nie będziesz zmuszony zastanawiać się, czy możesz to powiedzieć, czy możesz to zrobić, czy dostaniesz pozwolenie, czy możesz tak pomyśleć. Narcyz zawsze udaje kogoś, kim nie jest, a ciebie interesuje prawdziwe życie bez udawania. Spędzanie czasu w towarzystwie narcyza jest niezwykle wyczerpujące, zwłaszcza gdy już wiesz, że to narcyz. Wtedy, mając już tę świadomość, zastanawiasz się jeszcze bardziej, co powinieneś w danej sytuacji zrobić. Pochłania to bardzo dużo energii. Czy te słowo, te zdanie będzie dobre, a może jednak lepiej milczeć? To niezwykle wyczerpujące. Kiedyś mówiłeś to, co miałeś na myśli, a teraz... No właśnie, gdy czujesz się zmęczony, wyczerpany, czujesz się źle w towarzystwie pewnych osób, twoja intuicja, twoja energia podpowiada ci, że takich relacji należy unikać. W każdym środowisku są toksyczni ludzie, czy to sąsiad, rodzina, praca, szkoła, możesz trafić na nich wszędzie. W komunikacji, pociągu, samolocie, hotelu, restauracji. Narcyz to pasożyt. Wampir energetyczny, który podłącza się do ciebie i chce, byś zwrócił na niego uwagę. Chce cię wyprowadzić z równowagi. Chce zakłócić twój spokój. Może chciałeś się przespać w trakcie podróży i mimo że o tym wspominałeś kilka razy, to narcyz ciągle zaczynał rozmowę. Nie dawał ci zmrużyć oka. Musiałeś go zabawiać całą drogę. Narcyz w krótkim czasie może wpłynąć na cały twój dzień. Starasz się, by było jak najlepiej, ale narcyz jest niewdzięczny, czegokolwiek byś nie robił. Narcyz oczekuje, że wszystko będzie idealnie, perfekcyjnie, po jego myśli dwadzieścia cztery godziny na dobę, a ty istniejesz, by czytać mu w myślach i realizować to, czego oczekuje. Nigdy nie wiesz, czy narcyz nie zniknie, nie obrazi się, nie wybuchnie, nie zemści się za coś. No właśnie, nawet nie wiesz za co. I nawet po fakcie możesz dalej nie wiedzieć za co. Zrobiłeś coś źle, ale nie wiesz co. Jest to niezwykle wyczerpujące być oskarżanym o coś, czego się nie zrobiło i tłumaczyć się z tego.
Może narcyz zaczął cię karać ciszą, milczeniem, przestał cię zauważać, odzywać się do ciebie. Starasz się z nim porozmawiać, ale trafiasz na mur, na beton. Im więcej mówisz, im więcej się starasz, tym bardziej wyczerpany jesteś. Gdy masz krótką przerwę, to zauważasz różnicę niemalże od razu, czy po kilku dniach bez narcyza. Oczywiście tęsknisz, bo jesteś uzależniony. Wydaje ci się, że kochasz tę osobę, że kochasz narcyza. Naprawdę kochasz tę osobę, ale wtedy nie wiesz, że masz do czynienia z narcyzem. Nie wiesz, że kochasz iluzję, kochasz rolę, kochasz epizod aktorski. Taka miłość do narcyza jest niezwykle wyczerpująca. Gdy narcyz pojawia się w twoim życiu, to jesteś jak kogut policyjny, który już błyska, ale jeszcze nie wydaje dźwięków. Już wiesz, że gdzieś jedziesz na interwencję, ale jeszcze nie masz adresu i zgłoszenia. Jednak na pewno w ciągu kilku minut coś się wydarzy. Będąc z narcyzem, jesteś wyczerpany tym, że nie możesz być sobą. Nie jesteś sobą i stajesz się kimś, kim nie chcesz być. Będąc z narcyzem, jesteś wyczerpany. Stajesz się coraz bardziej wyczerpany i gdy już nie jesteś z narcyzem, uzupełniasz powoli swoje siły, odzyskujesz powoli swoją energię. Narcyz, udając kogoś, kim nie jest, nosząc maskę, też jest wyczerpany. Na całe szczęście ty jesteś sobą, nie musisz nikogo udawać. Po związku z narcyzem jesteś jednak tak wyczerpany, że potrzeba wiele czasu, pracy i wysiłku, by odzyskać cały swój zapas energii. Nie poświęcaj się za bardzo, bo jeśli poświęcisz za dużo, nie możesz dać nic więcej i nikt nie będzie się o ciebie troszczył. Karl Lagerfeld. Umów się na sesję, napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij.